Pokazując wam piękne storczyki, dziękuję za 2000 subskrypcji na moim kanale. Yeah, nawet mam już 2001 w tej chwili. Dziękuję wszystkim widzom.
Jako pierwszy odbiór wpadł mi Zamil Kebab na Pruszkowski. Dobrze, blisko dosyć. I w stronę Mokotowa, tak już nieco dalej, także 2,5 godziny mam najpierw, a później 4 godziny przerwy. Nie, 4,5 godziny przerwy i 3 godziny pracy. Od 18:30 do 21:30, czyli będzie już ciemno. Tak dzisiaj jakoś nietypowo. Aha, widzę teraz dopiero, że to jest podwójniak, czyli mam Zamil Kebab i jeszcze tą azjatycką chyba restaurację tam i dwie dostawy. Dobra, może być, obie na Mokotów. Mięśnie mnie bolą po tym wczorajszym bieganiu. Aktywowałem nowe mięśnie, których nie używałem zupełnie. Na rowerze się nie używa tych, których się używa, gdy się biega. Jest i Zamil Kebab. O, pierwszy odbiór. Dzisiaj mam na sobie dresy, to już inaczej trochę muszę się przestawić na inne chowanie telefonu do kieszeni i tak dalej. Dobra, i drugi odbiór to Kim Long. Niestety wyrenderowałem dzisiejszy odcinek, czyli wczorajszy w Full HD tylko, a nie w 4K, bo zapomniałem przestawić. W domu to renderowałem i kurde, sporo gorsza jakość jest niestety. Szczególnie jak ktoś ma telewizor 4K, bo jak ktoś ma zwykłe Full HD, to tam może i tej różnicy nie zauważy, ale też jest chyba ciut gorsza. Chociaż nie, w sumie powinna być taka sama. Dzisiaj jest zdecydowanie jakiś taki chłodniejszy dzień, ale to nawet przyjemnie dzięki temu. I wilgotniejszy, wygląda w ogóle jakby padało. A, bo tu pewnie padało rano jeszcze. To dobrze, że padało. Dzisiaj też mam włączony ten horizontal lock, bo to dobre jest. Ja tak chyba zostawię sobie jednak. Podoba mi się ten efekt. Lepsza stabilizacja, jeszcze lepsza. Ja tu sobie pracuję, a tam w mieszkaniu wrzuca się vlog na YouTube. Za 15 minut się dokończy wrzucania, później się opublikuje o 12:15. Tak ustawiłem. No dobra, szkoda tylko, że w Full HD. Ach, boli mnie to. Przejechałem się windą z miłym panem, który mi tam otworzył domofon, no i się pyta, czy ciężka toreba. Ja mówię, nie, lekka. Mówię, w ogóle fajna praca, już 7 lat tak pracuję. On mówi, o, to musi być fajna praca, rzeczywiście, skoro 7 lat. No to ja, że w tej pracy robi się to, co ludzie robią w wolnym czasie. Jeździ się na rowerze, a ludzie w wolnym czasie jeżdżą na rowerze. Pytam się, czy można coś zarobić. Ja mówię, no kiedyś to tak, kiedyś bardzo dobrze. Ale teraz... Zaraz, gdzie ja jestem? Aha. Nie. <laughs> Nie tutaj. Tutaj. Mówi, że kiedyś... Znaczy ja mówię, <laughs> że kiedyś bardzo dobrze, a teraz coraz gorzej. On mówi, a, czyli sprowadzili tanią siłę roboczą z zagranicy. A ja mówię, tak, korporacje w zasadzie to zrobiły. I taka opowieść. Dobra, to teraz jadę tam dalej, w stronę Mokotowa. Ja dzisiaj słuchałem sobie w drodze do Warszawy samochodem rozmowy z kierowcą tira, który opowiadał, jak to tam pracuje się, ile się zarabia. To na kanale tego Janka Śpiewaka, tak? Janek Śpiewak, on się nazywa tak. No to tam też dobrze zarabiali, a teraz już gorzej. <laughs> Niestety, to tak chyba w każdej branży tej. Zaraz, a gdzie ja wjechałem?
Nie, co to, gdzie ja jestem? Ja wcale nie chcę tędy, chcę jechać normalnie ulicą. Znaczy dobra, pewnie to jest na terenie tego. No nie, tu jakiś... No dobra, wycofam się i pojadę normalnie, bo nie wiem w sumie jak wygląda przejazd tutaj, ale to pewnie przez marinę po prostu. No i kiedyś dobrze zarabiali, teraz gorzej, ale nadal w Polsce 8 tysięcy na rękę można miesięcznie, a za granicą on tam 11-12 tysięcy na rękę. No i on ma taki system, że pracuje 2 tygodnie w Niemczech, 2 tygodnie jest w domu, ale mówił o innych tam systemach pracy, że gorsze mogą być i tak dalej, zależy od firmy i tak dalej. Tam mu się też pieniądze na niemiecką emeryturę zbierają, bo on pracuje dla niemieckiej firmy. Ale mówi na przykład, że z Kazachstanu kierowcy, jacyś tam z Indii, z Pakistanu i tak dalej, których jest coraz więcej, to że oni nie to, że wracają do domu, oni na pół roku biorą tego tira i jeszcze w dodatku zarabiają 1/3 tego, co Polak na przykład. I się na to godzą, bo to i tak dla nich są dobre warunki, oni i tak tam wrócą do tego Pakistanu i będą bogaci. Ale zaniżają płacę. Ale tak 2 tygodnie być poza domem, nie mieć styczności z Moniczką, o nie, to nie dla mnie, to ja dziękuję. Ja muszę inny tryb życia prowadzić. Każdego dnia muszę Moniczkę widzieć. <laughs> I chcę w swoim życiu. No ale ona by raczej wolała, żebym zarabiał porządnie. To normalne. Dlatego robię co mogę i przynajmniej biorę więcej godzin. Zaraz, gdzie ja mam dostawę w ogóle? Czy ja już nie minąłem tego klienta? Biorę ile się da. Nie jeszcze. Balonowa ulica. A niewiele się da wziąć. <laughs> A to mój przyjaciel opowiadał mi i Moniczce, jak to tam jego znajomy, znaczy sąsiad w zasadzie, ojciec, głowa rodziny, na tirach właśnie dobrze zarabiał. Nie było go stale w domu. No i tam dom pobudował, wszystko, wszyscy kasę dostawali. I dzieci wyrosły na takie roszczeniowe, w zasadzie go nienawidzą, chcą tylko, żeby go właśnie nie było, bo jak przyjeżdża do domu, to ich tylko denerwuje. Żona to w ogóle już nie ma nic z nim wspólnego praktycznie i co z tego, że tyrał, jeździł, zarabiał, dawał bliskim kasę, jak w zasadzie żyje teraz tak, że nic, tylko przestać żyć. Czekajcie, czy ja nie mam tutaj 22? W sumie to dosyć ciepło jakoś, tak gorąco. A bo ja mam o jedno ubranie więcej, bo już zobaczyłem, że chłodniej się niby zrobiło. Dobra, jadę. O tak, tą trasą biegam właśnie. <laughs> Dobra, odbiór tu, a dostawa tu obok. Do budynku obok, do Hondy. No tak, jeżeli do mojej branży sprowadzono tanią siłę roboczą i obniżoną płacę, to ja teraz też jestem tania siła robocza. A wiem, tam w jednym komentarzu ktoś pisał, że jeżeli w pracy robi się to, co się lubi, to przestanie się to lubić, bo stanie się to pracą po prostu. Ale no nie wiem, ja tak tego nie odbieram zupełnie.
Nawet ciężko mi jest to sobie wyobrazić. No chyba, że musiałbym pracować po 16 godzin na tym rowerku, to wtedy <laughs> może by mi zbrzydł faktycznie, a nawet przy 10 godzinach dziennie. Ale też nie sądzę, też nie sądzę. Ja jestem bardzo stały w uczuciach, do rzeczy też i do czynności.
Biuro Hondy. Same kobiety tam pracują. <laughs> O, jaka ładna Honda tu stoi. A gdzie PCX? Gdzie Honda PCX? Dobra, kończę. I co, od razu coś wpadnie? Pyk. Na razie nie. Fajny budynek, ten Tulipan House. Patrzcie, jakie tu mają wielkie stojaki na rowery. Na schodach. <laughs> To wygląda jak stojaki na rowery. No właśnie, ale prawdziwych stojaków nie ma. Musiałem do słupka przypiąć. Tulipan House. Domaniewska, Mordor. A cóż to za dziwny samochód jedzie? Jakiś podniesiony w górę Ford. Stary Ford, nie wiem. Ale jakoś tak dziwnie podniesiony w górę. Ach, już jechałem przywitać się z Moniczką, bo akurat wyszła sobie w czasie przerwy na spacer, żeby pochodzić po słońcu. A faktycznie słońce wyszło teraz, nie widziałem nawet tego. No ale wpadło mi jednak w drugą stronę. Ale króciaczek. Dwa budynki stąd tam. O, znacie już Tulipan House czy nie? <laughs> Znacie, a teraz mam odbiór z... Zaraz, jakiego adresu? Tajwok w ogóle, gdzie on tam się znajduje? 45? Zaraz. Przecież to nie w tą stronę, kurde. Gdzie ja jadę? Tajwok jest w drugą. No nie, źle pojechałem. A nie, dobrze, przecież on jest po prostu tutaj, bo to są nieparzyste numery po drugiej stronie ulicy. Czyli dobrze pojechałem. I znowu koło Tulipan House przejeżdżam, a jadę do tamtego na rogu budynku i mam wjechać na szóste piętro do klientki. Chyba wolę raczej te firmy, gdzie się nie wjeżdża, gdzie nie wpuszczają i się czeka w lobby. Ciekawe, czy tam, gdzie Moniczka pracuje, czy wpuszczają kurierów na górę, czy nie. Czy do lobby muszą schodzić. O, tu odbierałem sushi na rogu. I dostawę też mam tu. No w zasadzie, o, tu chyba.
O, bardzo fajnie tutaj rozwiązane, bo dają kartę, po prostu wjeżdża się na górę z tą kartą i już. Bez problemu. No tak najwygodniej przykładamy tylko i już. O, pyk. Działa to, działa. I koniec. Natomiast teraz nie jest dobrze, bo to co wpadło... Gdzie ja lecę w ogóle? Teraz będę pod Piaseczną, jak tak dalej pójdzie. Ulicą Postępu na koniec i tam jeszcze dalej. Oj, oj, oj. Która jest? No jeszcze sporo czasu do końca. Te nietypowe okolice. Co ja tutaj? Dobra, to nie jest tak daleko. Jadę na Pieskową Skałę. A co to tutaj za jakaś cementownia, czy co to? Tego to akurat nie widziałem. W ogóle ktoś wrzucił na Facebooku zdjęcie, jak wyglądały te uliczki na Ursusie jeszcze do niedawna, które teraz są obładowane apartamentowcami. I to jeszcze niedawno, tak jak one wyglądały tam w 2013 chyba roku. Wszędzie pole, nic tam nie było. <laughs> A teraz
A teraz wiadomo, nowe osiedla. Pieskowa Skała, zgadza się. Numer 1 to jeszcze. No nie jest tak źle, za godzinę koniec pracy, nawet mniej. Ale pamiętam, jak kiedyś na vlogu tutaj skończyłem na Pieskowej Skale, a samochód miałem na Żoliborzu i jechałem stąd na Żoliborz i to zimą. Pamiętam te czasy piękne. <laughs> Idzie klient z kebabem, bo ja dzwonię, mówię, jestem pod blokiem, ale nie mam podanego numeru mieszkania. A on mówi, że to nie blok, to tutaj teren budowy po drugiej stronie. No budują tutaj wielkie, kolejne wielkie apartamentowce na pustkowiu. Okej, i wpadło od razu ostatnie, podejrzewam ile tam do końca, 50 minut, 52. Ale zanim dojadę do Galerii Mokotów, wejdę do McDonalda na górę, a później z tym jeszcze na Stary Mokotów. No to jeszcze to potrwa raczej. Ale dobrze, dobrze, że mnie ciągnie jednak w stronę Ochoty, a nie do Piaseczna. Tak sobie jadę spokojnie, a tu telefon z Wrocławia dzwonił, a myślę z biura pewnie. Ale to klient dzwonił. I się pyta, czy na pewno dostał dobry zestaw, bo coś tam. Ja mówię, kurde, już zakończyłem. Znaczy, kurde, nie powiedziałem, ale mówię, już zakończyłem dostawę, więc jeżeli coś nie tak, to kontaktować się z supportem. Ja nic nie wiem, bo ja nie mam wglądu w to, co tam miało być w tym. Niestety, znaczy nie, na Paragonie mam wgląd, ale w apce nie, nic mu nie potwierdzę już, niestety. Ale może dobry deal zrobił. Ale pozwólcie, że jednak nie będę na górę wjeżdżał Galerii Mokotów na to czwarte piętro parkingu, czy które to jest tam. <laughs> Nie, no chyba drugie w sumie. Drugie piętro budynku, ale czwarte parkingu. Jakoś tak dziwnie to jest zrobione. A, bo to na dach jest przecież. Zbyt mnie nogi bolą, żebym tam wjeżdżał rowerem dzisiaj. Parkuję tutaj standardowo na parkingu dla rowerów i idę. W zasadzie to zawsze tak powinienem robić. Już nigdy nie powinienem wjeżdżać na górę rowerem. Chyba że chcę potrenować, to wtedy w sumie ma to sens. Nie zawiodłem się. Przede mną było tylu kurierów, że zanim wydali, to już w sumie jest to gwarantowane, że to będzie ostatnia dostawa, bo do końca 20 minut, a jeszcze dojechać muszę. Jeszcze muszę wyjść też z tej galerii. A właśnie, jeśli chodzi o chodzenie, no to jeżdżenie dzisiaj to nie problem, ale chodzenie, o kurde. Taki krótki odcinek do tego McDonalda <laughs> musiałem dojść, a ledwo szedłem, a naprawdę cały obolały jestem. Czuję każdy mięsień, nogi tu i tu też pośladków, nawet tu boki mnie trochę jeszcze też kłują.
No to ruszam, tam deliverka do mnie pisze, gratuluję mi 2000 subów. A tu patrzcie, no zobaczcie, że to coraz bardziej jak motocykle wyglądają te rowery. <laughs> Ale też mówiłem, że po co komu pusa, jak wystarczy taki rower, nie? Ale no pusa to jednak jechała 90 na godzinę, no to te rowerki chyba nie jadą 90, o ile wiem.
Czy ja po prostu się nie znam na nich i one jakby chciały, to by jechały 90. Chyba nie.
No w te rejony odwożę Moniczkę do pracy i przybiegam, ale to nie 5 km, 4,5 jednak się okazało. No, dobry sposób na poranny trening, 4,5 km biegu.
Już buty sobie przywiozłem sportowe, także obiecuję, że sam sobie obiecuję, że no pobiegam, będę biegał. Chociaż u mnie to jest niedobre to, że może mi się kręgosłup tam przestawić w zły tryb, <laughs> jak będę biegał. Muszę uważać. No, jak tylko poczuję, że coś jest nie tak, to muszę przestać biegać. Bo bieganie nie jest chyba zalecane dla ludzi z tą chorobą kręgosłupa, co moja. Chyba że będę miękko stąpał. Przypominam, że moja Toyotka może wjeżdżać za darmo nieskończoną ilość razy do Galerii Mokotów. Więc jak jakiś kurier tu pracuje w tej okolicy i chciałby bardzo często jeździć do Galerii Mokotów i nie płacić za parkowanie, to zapraszam do zakupu mojej Toyotki za jakieś 700 zł. O, Morrissey przyjeżdża do Polski, ale do Krakowa, 3 lipca, czyli 2 dni po LEX. O, jeszcze IMX, Progresja Warszawa. Ho, ho, ale IMX to już kiedyś było. Super, później to w sumie nie wiem, straciłem kontakt. <laughs> Straciłem z nimi kontakt. A Morrissey, no to byłem w 2011 roku na koncercie Morrisseya w Stodole, gdzie na początku mówił Die never, die never. <laughs> I IMX też byłem w 2011 roku w Krakowie.
Deliverka pisze, że zamówił sobie kask rowerowy z szybką i że z przyciemnianą też. Jak to kask rowerowy z szybką? Ja takich, już mu napisałem, że ja takich nie znam, ale chyba ten. Chyba że na Tour de France, tam jak jeżdżą Tour de Pologne, to ci profesjonalni kolarze faktycznie takie mają chyba. Oni nie mają osobno okularów, a zresztą nie wiem. Ech, dobra, wracam. Jest 6 minut do końca dyżuru. Fajnie skończyłem blisko na trasie mojego biegu. Wracam sobie 4,5 godziny przerwy aż. Aż nawet trochę za dużo. Mogłem zacząć wcześniej pracę, nie o 18:30, tylko o 17:30 na przykład. Byłaby godzina więcej. O.
Czyli to 16 lat temu założyłem swój kanał na YouTube, ale to miało po prostu związek z tym, że dostęp do internetu wtedy zacząłem mieć. Wcześniej nie miałem, dopiero w 2008 roku. Pierwszy raz. Na początku to było tak, że kupiłem po prostu telefon Nokia 6120 Classic. On miał modem wbudowany i można było podłączyć przez USB do komputera i korzystać z telefonu jako z modemu. I w to właśnie wtedy pierwszy raz się połączyłem z internetem. Bardzo powoli się zdjęcia pobierały, tak jak mówiłem. A filmy to w ogóle nie dawało się oglądać YouTube'a. To nie ma mowy w ogóle. To mogłem sobie nacisnąć pauzę i czekać, aż się film załaduje, ale to by trwało kilka godzin chyba. <laughs> Albo godzinę, no. To powiedzmy jeden krótki film bardzo złej jakości mogłem na godzinę sobie pobrać, ale tam były limity przecież, 4 GB miesięcznie miałem na początku. No i później sobie ten modem kupiłem taki na USB i podpisałem umowę z Plusem.
I ona do dzisiaj się ciągnie, ta umowa. Jestem zadowolonym użytkownikiem Plusa. Ale wolę szybki internet w mieście na kablu, czy tam światłowodzie, czy jak to tam jest zorganizowane. Bo jednak tam w lesie u mnie to nadal nie jest rewelacyjnie. Co to są te puste tereny tutaj po prawej? Właśnie nie wiem, do kogo one należą. I czemu takie puste stoją i jeszcze ogrodzone? <laughs> Skoro tam z tyłu jest szpital MSWiA, to to są pewnie też tereny należące do państwa jakoś po prostu. Czy do wojska? A nie, jak 16 lat temu, to raczej w 2009 założyłem kanał. To co ja mówię? To rok po tym, jak się do internetu podłączyłem po raz pierwszy. 4,5 godziny przerwy minęły i pora rozpocząć 3 godziny pracy kolejne. Zjedliśmy Chińczyka z Moniczką. Moniczka wzięła jakieś polędwiczki, też dobre. A ja to co zawsze, ja biorę tylko jedną potrawę zawsze, ale nie nagrałem nic z tego. Chociaż tam ktoś pisał, żebym nagrywał vlogi kulinarne. Aha, i wpadła Lukma Kebab, która jest po drugiej stronie ulicy. O, tam na rogu i już. I jadę z tym na drugą stronę ulicy, o tam. Fajnie tak mieszkać po jednej stronie ulicy, kebab odebrać po drugiej, a dostawę zrobić po trzeciej. W zasadzie to ja już mogłem tego vloga już montować tam, jak miałem tę przerwę, położyć się, zmontować połowę, tą pierwszą, a teraz po powrocie tą drugą. Bo tak to trochę jednak mi to zajmie. O, Chińczyk jest tam, po drugiej stronie. Jak ja o 21:30 dopiero skończę, to o której ja dzisiaj skończę montować i w ogóle wyrzucę to na YouTube? Pewnie o 2 w nocy. Tam sobie jakiś pyszniak jeździ w kółko rowerkiem po placu, bo nic mu nie wpada chyba, a ja mam Dreamland na Pruszkowską blisko, czy tam w okolice, nie, na Wiślicką. Bliziutko, obok bloku na to wszystko. Właśnie jak teraz leżeliśmy w łóżku z Moniczką, to jej wyjaśniałem, że tu można zrobić tym pyszne 250 dostaw i bonusa wtedy. I to będzie jakieś 210-220 netto do ręki więcej. No to dobrze byłoby zrobić, no. Ale na razie wiozę 110. dostawę w tym miesiącu. To nie wiem, czy do 250 się uda. Dzisiaj który jest? 16? 16, tak? No, zależy ile godzin będę brał od innych. To albo się uda, albo nie. Jejku, jakie tu korki są o tej godzinie też. No niestety przez te remonty tutaj, przez to budowanie tramwaju, to wszystkie te małe boczne uliczki tak właśnie wyglądają, jak widzicie teraz. A ja w prawo w Pruszkowską i w lewo w Wiślicką. I trzecie też takie koło bloku. Oby tak wszystkie były, ale to raczej niemożliwe. No jeszcze 2,5 godziny, tak jak rano pracowałem. Znaczy tyle, ile rano pracowałem, a tam rano w południe. Kolega mi tutaj się pyta, czy chce jedzenie, jakieś zamówienie, bo odebrał. No nie, najedzony, dziękuję. Po obiedzie akurat, po Chińczyku. Ale odebrał z Radziwia, zawiózł to skuterem na Nowowiejską. Numer był taki wpisany, jaki nie istnieje tam w rzeczywistości. Dzwoni do klienta, on mówi, że Królewska. <laughs> Nie Nowowiejska, tylko Królewska, ale później za chwilę ten facet, ten klient mówi, a nie, wie pan co, pomyliłem miasto. I to nie to, <laughs> to nie to miasto, nie Warszawa. I jedzenie dla kolegi zostało. Pół godziny pracy minęło, a ja już trzecim jadę do klienta, który jest bardzo blisko.
Dobrze, to może te 250 zrobię. Jak takie króciaki. A właśnie, bo na rowerze to są krótsze, jakby tak szybciej się robi je w zasadzie niż skuterem. Więc może potrzeba mniej godzin na osiągnięcie 250. O, nie pomyślałem o tym, dopiero teraz. Posiedziałem trochę dłużej i na Tolkiena 3 jadę. Mokotów jednak wzywa. Już to kiedyś mówiłem i to właśnie w tym samym miejscu, jadąc właśnie tutaj dokładnie, że wieczory to są fajne, bo takie spokojne, ruch ustaje, cicho, spokojnie. Tylko że zaraz ciemno też. No to teraz padł mi bardzo daleki odbiór na skrzyżowanie Madalińskiego i Puławskiej, Roger That Foods. O, daleko jadę. Aż odbiór mam za 20 minut chyba. No i jutro miałem tylko 3 godziny od 12 do 15, ale już sobie wziąłem 18, 21:30 od tej samej osoby, od której wziąłem ten dyżur obecny, na którym właśnie jestem. Czyli jutro w sumie 6,5 godziny póki co. Może jeszcze coś dobiorę, bo to nadal mało. I już sobie jadę ze światełkiem. Niestety musiałem guba uchwyt skręcić i telefon w kieszeni, także jadę bez patrzenia na mapę. No ale to na skuterze nigdy nie patrzyłem na mapę, zawsze miałem telefon w kieszeni. W sumie to teraz trochę głupie mi się to wydaje, <laughs> że tak jeździłem, ale miało to jakieś tam swoje plusy. Dostarczone, a teraz niestety trochę gorzej, trochę się oddalam za Park Morskie Oko już do hotelu takiego, gdzie tam samochodem kiedyś jechałem, pamiętam ostatni zły kurs z KFC, czy z czego to dostałem? KFC? KFC, tak, już samochodem, już mi się dyżur kończył, dostałem KFC, bardzo długo tam czekałem, w sumie 20 minut mi musieli doliczyć i do tego hotelu jechałem, tam nie było gdzie parkować, musiałem na środku ulicy zaparkować przy torach tramwajowych w sumie. Ale teraz rowerem to bez problemu. O, tutaj wtedy Toyotkę zaparkowałem. No bo jak inaczej? Jak tu wszystko rozkopane, zmienione, o tu jakieś barierki. Tutaj zwęzili do jednego pasa, a miejsc parkingowych wcale nie przybyło. A nawet pewnie ubyło, zresztą i tak tu zawsze mało było. Nie ma klienta, dzwonię więc do niego. No nie, teraz muszę podjechać na górę skarpy właśnie do tego KFC i wrócić na dół i to daleko tam pojechać za Gagarina. Ej, gdzie ja wylecę dzisiaj? Gdzie ja wylecę tak daleko? No i po co? Przecież ja jeszcze muszę wrócić i vloga montować. A tu ścieżki rowerowej jeszcze nie zrobili. O, tramwaj na Wilanów jedzie. Jakoś tak powoli zjeżdża z tej góry. No i co? I teraz muszę się na pas ten jeden. Po co zwęzili do jednego pasa? Chyba i tak nic nie widać, ale gdzie ta ścieżka mnie ciągnie? Tu wprost, ja w lewo chcę. Do tego KFC. A nie tutaj na plac Unii Lubelskiej. Aha, tu w lewo. Na razie to wszystko jakieś takie nieposkładane jeszcze. Odebrane KFC, tam się w sumie no raczej długo czeka, ale teraz 5 minut było po czasie zaledwie. No i jadę na Czerniakowską na dół, kurczę, jeszcze będzie czasu trochę, to ja nie wiem, czy ja tam gdzieś na Wilanów nie wylecę. Tak sobie. I znowu Gagarina w dół. Nie ma ścieżki rowerowej na Gagarina nowym. Chyba że tam po lewej. No jest tam po lewej, tak? A jadę prawą, aha. To trzeba tak raczej lewą jeździć, rozumiem.
Chociaż tu jakieś jakby ślady, jakieś ścieżki, kawałki ścieżki, co to jest? Już tu się martwiłem o swój los, że wylecę gdzieś, wiecie, gdzieś tutaj, Wilanów i tak dalej. O, Michał się śmieje, <laughs> że w dobrą stronę, ale wpadł właśnie tak, wracam z powrotem tam gdzie KFC, tylko że do kebabu. I gdzieś tutaj pod koszyki w centrum. No dobra, stamtąd na Ochotę to już blisko. A i tak tylko miałeś 7 kilometrów, co do domu, powrotu. Stąd 7, no to nie mało. A i drugi raz pod górę, obok tego hotelu, w którym byłem już dzisiaj. Znowu tą ścieżką, której nie ma. O kurczę, to po chodniku pojadę po prostu. A tu w ogóle zakaz poruszania się tym chodnikiem. No to nie, po ulicy. No możliwe, że jak będę brał takie dyżury wieczorne, takie nocne w zasadzie, to będę wylatywał gdzieś dalej. Ha. Nie wiem, czy fajnie mieć tak przerwę w środku, czy już lepiej 7 godzin popracować cały czas, od 12 do 19 na przykład. A zresztą zobaczymy, jak mi dadzą też jeszcze na przyszły tydzień. W dyspozycji oczywiście dużo podałem, ale to nic nie zmienia. Czy coś tu widać? Tak, chyba, bo na ekranie widzę. Tutaj jest Zahir Kebab, w lewo, w lewo, w lewo. Jest jakiś zjazd, czy nie? Czy tylko schody? Pewnie schody tylko. No tak. O nie. No ja z tej Hożej to nie będę miał szczególnie jakoś blisko do mieszkania. Chociaż... Dobra, nie jest źle, nie narzekam, bo mogłem przecież na Wilanów wylecieć w ostatnim ruchu. I już wracam, ostatni klient po mnie wyszedł przed budynek na Hożej. Nie musiałem się wspinać gdzieś na czwarte piętro, koniec. Troszkę czuję tą pracę dzisiejszą, ale to dlatego właśnie, że nadal najbardziej to czuję ten bieg wczorajszy. <laughs> To mnie trochę, nie to, że wykończyło, tylko no wytrenowało. O, dobra, to ulicą Filtrową jadę na Ochotę i do zobaczenia jutro, gdzie podobny układ godzin, tylko jeszcze więcej niż dziś. No ale o ile więcej? O godzinę więcej niż dziś. A dzisiaj ile? Było 5,5, a jutro będzie 6,5, tak? Tak. No, nadal mało. A wy nie wiecie, jak to jest, jak się pracowało kiedyś, tak jak ja. No i pracowałem nawet po 12 godzin na tych SMS-ach, na przykład od 20 do 8 rano. I jak to jest, jak trzeba jeszcze po takich 12 godzinach wsiąść na rower i przejechać jeszcze do domu z Warszawy, z centrum do Puszczy i jechać półtorej godziny co najmniej. Wy nie wiecie, jakie to było zajebiste.